Czym zajmuje się Państwa firma?
Zajmujemy się sprzedażą pomp i urządzeń pompowych na rynku polskim od 25 lat. Działamy na rynku. W tej chwili jesteśmy w trakcie ucieczki do przodu, tak? Wprowadzamy technologię sztucznej inteligencji. Wystawiamy dzisiaj różne tu urządzenia, jak Państwo widzą, armaturę wodociągową, zestawy hydroforowe, pompy ściekowe, pompy głębinowe. No i cieszymy się, że jesteśmy tutaj na tych targach, bo jest dobra frekwencja. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Czy jesteście pierwszy raz na targach?
Na tych targach tak, bo to chyba pierwsza edycja jest, tak, ale myślimy już o kolejnej edycji w przyszłym roku. Jak będzie jutro ostatni dzień będzie taki, tak dobry jak dzisiejszy, to być może będziemy się wystawiać. W tej chwili w firmie prowadzimy taki audyt, tak, pola, przestrzenie, gdzie możemy tą sztuczną inteligencję wykorzystać, żeby pewne mechanizmy zautomatyzować, ulepszyć, żeby one przebiegały szybko i sprawnie.